Z oddali słychać niskie buczenie silników, samoloty. Basia liczy jeden, dwa, trzy, nalot. Eksplozje w pobliżu. Cała piwnica drży. Pył, krzyki, wybuch gdzieś bardzo blisko, tynk spada z sufitu na głowy. Ktoś modli się głośno, ktoś płacze. Jan zasłania sobą starszego mężczyznę. Basia tuli do siebie dziewczynkę. Kilka minut później cisza. Tylko w uszach dzwoni. Po burzy ogniowej deszcz, rzadki, brunatny od popiołu. Jan wychodzi na chwilę na zewnątrz, wystawia twarz ku niebu. Niebo jest szare, jakby samo płakało. Nabiera wody do puszki. Deszczówka smakuje jak błoto, ale to jedyne, co można pić. Wraca do środka. Wszyscy siedzą cicho. Nikt nie pyta o jutro. Jan układa się z powrotem na swoim miejscu. Płaszcz nadal mokry od deszczu. Dziecko, które wcześniej spało obok kobiety, teraz leży przy nim. Ma zamknięte oczy, oddycha spokojnie, ktoś gasi świeczkę. W piwnicy robi się całkowicie ciemno, tylko oddechy. I dźwięk spadających kropel gdzieś w kącie. Jan zamyka oczy. Może jutro też się obudzi, a może nie. Ale dziś przetrwał.